Dzień dobry z rana, z tej strony Detektorysta Japa i dzisiaj zabieram Was w przygodę poszukiwań. Tak więc jedziemy na pole, do zobaczenia na miejscu. I jesteśmy już na miejscu. Jak widzicie, jest mega mgła, nic nie widać dookoła. Tak naprawdę 10 stopni, 5:30. Lecimy. No dzisiaj nie wziąłem kamery GoPro, zapomniałem wziąć na rancho. Tak więc będę posługiwał się telefonem. Jak będą jakieś turbulencje, to proszę się tym nie przejmować i standardowo łapeczka do góry, komentarz dla zasięgu, subiczek i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Tak więc do zobaczenia przy pierwszym dołku. I pierwszy dołeczek i mamy taki duży gwóźdź, średniowieczny, na 100%. Lecimy dalej. I pierwsza monetka. Cóż to będzie? Nie widać dokładnie, co to będzie. Międzywojnie, kochani. Międzywojnie. 5 groszy. Druga strona. No druga strona zajechana jest. Nie będzie bardzo widać chyba. Co, ale obczyścimy i później wam pokażę. Fajnie, fajnie, uwielbiam międzywojnie. A teraz z dołeczka wyłoniła mi się chyba klamra stalowa. Tak jak już wspominałem wcześniej, w ostatnim filmie kopiemy tu wszystko. Może i średniowieczna. Podoba mi się, zaczynają te fanciki coraz lepsze wychodzić, powiem wam szczerze. Fajnie. Obserwujcie mnie, oglądajcie a ja biegnę dalej. Cóż to takiego, może jakaś monetka? Ale chyba nie. Chyba nie. Nie, to chyba guzik. Guzik, tak. O kurde, klei się wszystko. Guzik taki większy kalesoniaczek. Fajnie. I jest drugi taki gwóźdź. Ja go trochę szczotą obczyściłem. No fajnie, fajnie, fajnie. Zabiło na kolor, kochani. Ale to chyba kawałek jakiegoś gwoździa. Z tego co widzę. Tu, kochani, mamy sygnał. Gdzie to jest? Mamy sygnał i świeci się. <laughs> Świeci się. Co to za moneta? Na pewno srebro. O kurde. O ja nie mogę. Uff, muszę wstać.
Co to jest? Wygląda na półtoraczka Zygmunta III Wazy. No, kurde, ale mega fajny strzał. Jezu. Pierwszy z tego pola. Boratynki wychodziły, międzywojnie wyszło. Pierwsza wojna wychodziła. A tu mamy XVII wiek, kochani. Mega, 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 mega strzał. Mistrzostwo. Powiem wam dalej, nie mogę w to uwierzyć. Przybliżę wam trochę, żeby wyostrzyło. No ta druga strona taka zakamieniona bardziej. Podgięta ta moneta jest, nie jest w ładnym stanie, ale jest! Mega petardziunio. Lecimy po więcej. Powiem wam, musiałem sobie zapalić, kurde, papierosa. Ale emocje. Emocje mega. Nie ukrywam, że to pierwszy mój półtoraczek, który w życiu znalazłem. No mistrzostwo świata, kurde. Nie wiem, co powiedzieć. Uff, kurde, mam nadzieję, że więcej znajdziemy tych monetek, ale widzicie, jednak wychodzi coś. Jednak wychodzi i kurde, jestem mega szczęśliwy. Lecimy po więcej. Hej, hej. A teraz wpada takie okucie do klucza, do drzwi najprawdopodobniej na 100%. Fajnie, lecimy dalej. I pierwsza łuseczka tego dnia. Zobaczcie, jak pięknie jest. Po prostu rewelacja. Wschód słońca i piękne pole. Teraz wpadło kawałek zerwanego czubka. Pewnie od Mosina. Sygnał przerywany, słabiutki. A tu mamy klamerkę. Piękną klamerkę mamy, kochani. Myślałem, że trafiłem monetę kolejnego półtoraczka, ale to wygląda jak moneta, ale chyba nią nie jest. Nie wiem, jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. I kolejny czubek wpada. W bardzo ładnym stanie, piękna patynka. A teraz z ziemi ujawnił się bardzo fajny element. Trochę już go wyskubałem, no bo nie mam kamerki i nie chcę telefonu zawalić. Zobaczcie. Zerwana szklanka albo przecięta z premedytacją, może jakaś sztuka okopowa, ale widzicie pierścień wiodący? Mega mistrzostwo. I stalowy element, który leżał na wierzchu. Czekajcie, odsunę się trochę od słońca. Bił jak głupi. Ale co to jest? To powiem wam, nie wiem. Tu ma jakieś oczko.
Poczekajcie, zaraz to obczyścimy troszkę. Fajnie to wygląda. Może do jakiejś armaty, nie wiem. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. Pozdrowionka i lecimy dalej. A teraz wpada połowa pierścienia podstawy od zapalnika, prawdopodobnie carskiego. Fajnie. A teraz wpada jakiś polmos chyba. Ale niekoniecznie jest to polmos, kochani, bo ma gwint. Podejrzewam, że jest to no góra od manierki. Na 100%. A teraz wpada taki element w całości, prawdopodobnie rolniczy. I blaszka taka, myślałem, że może jakiś liczny znak albo coś takiego, ale za duże. Kawałek blaszki po prostu. Tak więc, kochani, jeżeli Wam się podoba, to oglądajcie dalej. Pamiętajcie, łapeczka do góry, dzwoneczek, taktyczny jakiś komentarz dla zasięgu i lecimy dalej, słuchajcie. A teraz wyszedł taki kawałek ołowiu. Dosyć ciekawy, na początku myślałem, że to chyba berdan zmiażdżony, ale chyba nie. Widzicie tą kropeczkę? Tu jest coś ciekawego, podejrzewam. A gdzie my to mamy? Kurde, sklejone dobrze. Powiem wam, bez kamery to jak bez ręki, nie? Większość nagrywa telefonem. Czekajcie, ja to obskubię trochę. Delikatnie. Chyba mamy pierścionek. Jakiś taki mały, dziecięcy. Czy to jest srebro? Wątpię. Poczekajcie chwilę. Tak więc tak to wygląda po oczyszczeniu delikatnym. Fajny. Na pewno jest stary. Na pewno jest stary. 100% boratyneczka. Fajnie, lecimy dalej. Zaraz kończymy tą imprezę. A teraz znalazłem motykę. Stara nie jest. Na pewno jakiś współczesny temat. Lata 90., 2000. Kończymy powoli, kochani. Kończymy poszukiwania powoli, bo jeszcze czeka mnie rąbanie drewna dzisiaj. Tak więc jeszcze z dwie rundki po polu i śmigamy stąd. A teraz wyszedł nam chyba element dzwoneczka. Coś mi się wydaje. Pogoda piękna. Jeszcze jedna rundka. Tak, on jest cały pozaginany, ale rozerwany jest przez traktor na 100%.
Coś mi to nie ostrzy. No fajnie, fajnie. Teraz zmieniłem ustawienia. Troszkę testujemy inne. Zobaczymy, jak to będzie. Brrr. I mamy kawałek pierścienia wiodącego ze szrapnelka. I znalazłem teraz jedną drugą kopiejki. Ale jest rozerwana albo przez maszynę. Prawdopodobnie tak. Chociaż to jest bardzo drobna moneta. Nie wiem dlaczego. Wychodzi kawałek plomby solnej. Bardzo fajny temat, że tak powiem. Rundka jeszcze i z powrotem. Idziemy do auta. Słuchajcie, no bo obowiązki wzywają. Trzeba dzisiaj trochę popracować. Jeżeli się podobało, to łapeczka do góry, dzwoneczek, taktyczny komentarz. Oczywiście subik, jeżeli jeszcze nie macie włączonej opcji, że tak powiem. I lecimy dalej, kochani.